Jonathan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa dwa tysiące piętnaście. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział czterdziesty siódmy. Eschatologiczny Jom Kippur. W przypowieści Jezusa król reprezentujący Boga przygotował wesele dla swego syna i posłał swe sługi, aby wezwali zaproszonych na wesele. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty drugi. Pierwsi z zaproszonych, reprezentujący naród żydowski, nie chcieli przyjść, dlatego nakazał swoim sługom: Idźcie przeto na rozstajne drogi, a kogokolwiek spotkacie, zaproście na wesele. Słudzy ci wyszli na drogi, sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych, i sala weselna napełniła się gośćmi. A gdy wszedł król, aby przypatrzeć się gościom, ujrzał tam człowieka nieodzianego w szatę weselną i rzecze do niego: Przyjacielu, jak wszedłeś tutaj, nie mając szaty weselnej? A on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: Zwiążcie mu nogi i ręce i wrzućcie go do ciemności zewnętrznej. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Albowiem wielu jest wezwanych, ale mało wybranych. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty drugi. Król przyglądał się tylko tym, którzy przyszli na wesele. Inni osądzili się sami, odrzucając Chrystusa i Jego zaproszenie na wesele. Kto nie wierzy, już został przez Niego potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Ewangelia Jana, rozdział trzeci. Przypowieść ta ilustruje ważne prawdy. Po pierwsze, przegląd zaproszonych na wesele, a więc sąd, ma miejsce przed przyjściem Pana wesela, czyli Chrystusa. Po drugie, sąd obejmuje tylko przybyłych na wesele, a więc wierzących. Po trzecie, sąd jest dobrą nowiną, gdyż zbawienie otrzymujemy za sprawą szaty sprawiedliwości Jezusa Chrystusa, która jest darem od Boga. Sąd wykaże, kto z wyznawców Boga przyjął szatę sprawiedliwości Chrystusa, a kto był nim tylko z imienia. W tym przypadku Jezus odda każdemu według uczynków Jego, gdy przyjdzie w chwale Ojca swego z aniołami swymi. Ewangelia Mateusza, rozdział szesnasty. Oznacza to, że sprawa każdego człowieka będzie rozstrzygnięta przed powtórnym przyjściem Jezusa Chrystusa.
Sąd przedadwentowy. Apostoł Piotr napisał: Nadszedł bowiem czas, aby rozpoczął się sąd od domu Bożego. A jeśli zaczyna się od nas, to jakiż koniec czeka tych, którzy nie wierzą Ewangelii? Pierwszy list Piotra, rozdział czwarty. Sąd Boży nad wierzącymi nazywa się przedadwentowym, gdyż dobiegnie końca przed powrotem Jezusa Chrystusa. Obejmuje wszystkich wyznawców Boga, nawróconych i nominalnych. Czy Biblia podaje czas rozpoczęcia tego sądu? Tak. Zacznijmy od tego, że mamy arcykapłana, który zasiadł po prawicy tronu majestatu w niebiosach, jako sługa świątyni i przybytku zbudowanego przez Pana, a nie przez człowieka. List do Hebrajczyków, rozdział ósmy. Ze zwrotu zasiadł po prawicy tronu niektórzy wnioskują, że sąd rozpoczął się po wstąpieniu Jezusa do nieba. Ale tak być nie mogło, gdyż wiele lat później apostoł Paweł wciąż mówił o sądzie w czasie przyszłym. Porównaj Księga Dziejów Apostolskich, rozdział dwudziesty czwarty, wers dwudziesty piąty. Zwrot po prawicy Boga świadczy, że Jezus wstawia się w obecności Ojca za swym ludem bez względu na to, czy jego służba pośrednicza odbywa się w miejscu świętym czy najświętszym. Obecność Boża manifestowała się w obu tych miejscach dawnej świątyni. Podobnie jest w świątyni niebiańskiej, gdzie Ojciec i Syn są razem podczas obu faz służby Chrystusa. Zwrot przybył przedwieczny i sąd zasiadł z Księgi Daniela, rozdział siódmy, dowodzi, że Bóg nie musi zawsze przebywać w Najświętszym, a zatem i słowa, że Jezus po wniebowstąpieniu zasiadł po prawicy Boga, nie oznaczają automatycznie, że rozpoczął służbę w Najświętszym, jak niektórzy błędnie wnioskują. Warto zwrócić uwagę w kontekście powyższego cytatu z listu do Hebrajczyków, że zwrot świątynia zwykle odnosi się w Biblii ogólnie do przybytku, dlatego starożytny grecki przekład Starego Testamentu zwany Septuagintą rzadko określa tym słowem miejsce święte, a jeszcze rzadziej najświętsze. To ostatnie nazywano zwykle po grecku Hagia Hagion, co było tłumaczeniem hebrajskiego Kodesz Kodeszim. Opis sądu nad sprawiedliwymi i czas jego rozpoczęcia znajdziemy w samym sercu Księgi Daniela. W jej siódmym rozdziale aż trzykrotnie pojawia się ta sama sekwencja wydarzeń, w której centrum jest wizja sądu Bożego, co podkreśla jego wielkie znaczenie dla Kościoła Bożego w czasach końca. Sekwencja ta wygląda następująco. Cztery wielkie bestie reprezentujące cztery imperia. Mały róg symbolizujący religijną moc. Sąd Boży. Zniszczenie małego rogu. Nastanie Królestwa Bożego.
Prorok Daniel napisał: Patrzałem, aż postawiono trony, a przedwieczny zajął miejsce. Szata jego była biała jak śnieg, a włosy jego głowy jakby z czystej wełny. Tron jego był z ognistych płomieni, jego koła płonący ogień. Strumień ognia się rozlewał i wypływał od niego. Tysiąc tysięcy służyło mu, a dziesięć tysięcy po dziesięć tysięcy stało przed nim. Sąd zasiadł i otwarto księgi. Księga Daniela, rozdział siódmy. Zwrot sąd zasiadł sugeruje dochodzeniowy charakter sądu przedadwentowego. Otwarcie ksiąg implikuje przegląd zapisu, dlatego czasem nazywa się go sądem śledczym. Patrzałem i róg ten rozpoczął wojnę ze świętymi i zwyciężył ich, aż przybył przedwieczny i sąd zasiadł, a władzę dano świętym Najwyższego i aż nadszedł czas, by święci otrzymali królestwo. Księga Daniela, rozdział siódmy. W tym rozdziale prorok Daniel dodał nowe szczegóły w sprawie Babilonii, Medopersji, Grecji, Rzymu i papiestwa. Potem opisał scenę sądu, w rezultacie którego mały róg będzie zniszczony, a sprawiedliwi zbawieni. Mały róg będzie wypowiadał słowa przeciw Najwyższemu i wytracał świętych Najwyższego. Będzie zamierzał zmienić czasy i prawo, a święci będą wydani w jego ręce aż do czasu, czasów i połowy czasu. Wtedy odbędzie się sąd i odbiorą mu władzę, by go zniszczyć i zniweczyć doszczętnie. A panowanie i władzę i wielkość królestw pod całym niebem otrzyma lud święty Najwyższego. Księga Daniela, rozdział siódmy. Ta sama sekwencja, powtórzona trzykrotnie w tym rozdziale, za każdym razem pokazuje, że sąd rozpoczyna się po tysiącu dwustu sześćdziesięciu latach supremacji Małego Rogu i obejmie wszystkich wyznawców, a więc zarówno wyznawców prześladowanych przez Mały Róg, jak i tych, którzy prześladowali w służbie dla Małego Rogu. Porównaj Księga Daniela, rozdział siódmy. W rezultacie sądu lud Boży odziedziczy wieczne królestwo. Natomiast imiona tych, którzy byli wierzącymi tylko z imienia, zostaną wymazane z Księgi Życia. Porównaj Księga Wyjścia, rozdział trzydziesty drugi, wers trzydziesty trzeci, Księga Psalmów, rozdział sześćdziesiąty dziewiąty, wers dwudziesty dziewiąty i List do Filipian, rozdział czwarty, wers trzeci. W dziesiątym rozdziale listu do Rzymian apostoł Paweł pisze, że mamy wyznawać Jezusa ustami i żyć w zgodzie z Jego naukami. Jezus powiedział: Do każdego więc, który się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed Ojcem moim, który jest w niebie. Ewangelia Mateusza, rozdział dziesiąty.
Sprawiedliwi nie staną na sądzie przedadwentowym osobiście, lecz będzie ich reprezentował Syn Boży. Porównaj Księga Daniela, rozdział siódmy, wers trzynasty. Jezus obiecał: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem, lecz przeszedł ze śmierci do żywota. Ewangelia Jana, rozdział piąty. W czasie sądu przedadwentowego Jezus jest sędzią i obrońcą. Wobec całego wszechświata usunie zapis naszych grzechów mocą swej przelanej krwi. Przekaże im królestwo, którego odmawia im mały róg. Wymaże grzechy, które wyznali. Jezus niczym arcykapłan w dniu sądu usunie ich zapis z ksiąg Bożych. Sąd przedadwentowy niesie same korzyści zbawionym. Nic dziwnego, że jest częścią dobrej nowiny. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział czternasty. Dzień Pojednania. Podobna sekwencja jak w siódmym rozdziale Księgi Daniela jest w rozdziale ósmym. Po Medo-Persji reprezentowanej przez barana, Grecji symbolizowanej przez kozła, występuje Rzym w fazie pogańskiej, co wyraża horyzontalny wzrost reprezentujący podbój terytorialny. Następny jest Rzym w fazie chrześcijańskiej, co wyraża wzrost wertykalny, reprezentujący podbój duchowy. Tam, gdzie w siódmym rozdziale następuje scena sądu, w ósmym jest mowa o oczyszczeniu świątyni. Potwierdza to, że sąd przedadwentowy i oczyszczenie świątyni są tym samym wydarzeniem. W tej sekwencji proroczej symbolami Medo-Persji i Grecji są baran i kozioł. Porównaj Księga Daniela, rozdział ósmy, wers dwudziesty. Dlaczego pogańskie mocarstwa są tu reprezentowane przez zwierzęta czyste? Nie ma tu przypadku. Prorok Daniel w ten sposób podkreślił fakt, że głównym tematem tego rozdziału jest Jom Kippur, Dzień Pojednania, kiedy te zwierzęta odgrywały rytualną rolę. Prorok Daniel poczynił liczne aluzje do tego święta w ósmym rozdziale swej księgi. Kluczowy werset tego rozdziału brzmi w przekładzie Jakuba Wujka. Aż do wieczora i poranku dni dwa tysiące trzysta, a będzie oczyszczona świątynia. Księga Daniela, rozdział ósmy. Starożytni tłumacze Biblii rozumieli aluzję proroka Daniela do Dnia Pojednania, gdyż bez wyjątku oddali hebrajskie nizdak jako oczyszczona. W tym dniu arcykapłan oczyszczał miejsce najświętsze z zapisu wyznanych grzechów. Porównaj Księga Kapłańska, rozdział szesnasty. Daniel nawiązał do tego również poprzez użycie terminu świątynia, hebrajskie kodesz, który siedem razy występuje w biblijnym opisie Dnia Pojednania.
Schemat świątyni izraelskiej. Ceremonie świątynne przedstawiały Boży plan zbawienia. Człowiek, który zgrzeszył, przychodził na dziedziniec świątyni z ofiarą, kładł ręce na głowę zwierzęcia i wyznawał grzechy Bogu, po czym zabijał to zwierzę. W ten sposób symbolicznie przekazywał na ofiarę winy i karę za nie. Tą krwią kapłan skrapiał zasłonę i pomazywał ołtarz kadzenia w miejscu świętym, wnosząc symbolicznie wyznane grzechy do świątyni wraz z krwią. Grzesznik odchodził usprawiedliwiony, ale zapis grzechów pozostawał w świątyni aż do dnia pojednania. Do Najświętszego arcykapłan wchodził tylko raz w roku, aby usunąć symboliczny zapis grzechów. W dniu pojednania, po hebrajsku Jom Kippur, na dziedziniec przyprowadzano dwa kozły. Jeden reprezentował Pana, a drugi Azazela. Pierwszego zabijano na ofiarę. Z jego krwią arcykapłan wchodził do miejsca Najświętszego i dotykał nią ubłagalni, czyli wieka Arki Przymierza. W ten sposób oczyszczał świątynię z zapisu grzechów. Porównaj Księga Kapłańska, rozdział szesnasty. Po wyjściu ze świątyni arcykapłan składał grzechy symbolicznie na kozła dla Azazela. Niektórzy przez to błędnie rozumują, że także kozioł dla Azazela symbolizował Chrystusa. Nie mogło być tak z wielu względów. Oto kilka z nich. Pierwsze. Krew kozła symbolizującego Azazela nie była przelewana, a bez rozlania krwi nie ma odpuszczenia. List do Hebrajczyków, rozdział dziewiąty. Drugie. Nie miał żadnej cząstki w dziele pojednania, gdyż jego rola zaczynała się po zakończeniu oczyszczenia świątyni i dzieła odkupienia. Księga Kapłańska, rozdział szesnasty, wers dwudziesty, kiedy pozostało już tylko usunięcie grzechu i jego źródła. Trzecie. Kozioł reprezentujący Azazela był nieczysty, dlatego ten, który go prowadził, musiał potem obmyć ciało i szaty. Czwarte. Wyganiano go na pustynię, podczas gdy ofiary wskazujące na Mesjasza ginęły na dziedzińcu świątyni. Piąte. Biblia kojarzy z demonami miejsca, na jakie wyprowadzano tego kozła. Podobnie jak i tradycja rabiniczna. Porównaj Księga Izajasza, rozdział trzynasty oraz rozdział trzydziesty czwarty. Szóste. Paralela między kozłem reprezentującym Pana a kozłem reprezentującym Azazela sugeruje istotę podobną do Jahwe, a więc osobową i nadprzyrodzoną, ale mu przeciwną. Siódme. Słowo Azazel pochodzi zapewne z hebrajskiego zzl, które oznaczało gwałtownego i złowrogiego Boga, jakim jest szatan. Porównaj drugi list do Koryntian, rozdział czwarty, wers czwarty. Ósme. W tradycji żydowskiej Azazel to diabeł, który zwiódł Adama i Ewę, przyniósł ludzkości narzędzia wojny, nauczył mieszkańców ziemi wszelkiej nieprawości i kusi sprawiedliwych.
Taki sam los, jaki spotykał tego kozła, Słowo Boże zapowiada szatanowi, nawiązując do ceremonii usunięcia grzechów w dniu pojednania. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty oraz Księga Kapłańska, rozdział szesnasty, wers dwudziesty pierwszy. Księga Zachariasza, rozdział trzeci mówi, że diabeł nakłania ludzi do grzechu, a potem oskarża i potępia z tego powodu. Poniesie konsekwencje zgodnie ze sprawiedliwą zasadą zwaną lex talionis, jaka panowała w starożytności. Według niej fałszywy świadek otrzymywał karę, jaką próbował ściągnąć swoim oskarżeniem. Porównaj Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dziewiętnasty. Na szatana spadną konsekwencje wszystkich wyznanych grzechów, gdyż był ich prawdziwą przyczyną. Dzieło wybawienia będzie zakończone, kiedy diabeł przestanie istnieć, a jego nikczemność zatruwać świat. Sprawiedliwości stanie się zadość, gdy grzechy, do których skłonił zbawionych, a także kara za nie, spadną na niego. Wskazywała na to ceremonia wyniesienia zapisu grzechów ze świątyni i włożenia ich na głowę kozła, który ginął tak, jak zginie diabeł. Typologia służby świątynnej. Starotestamentowe święta i ceremonie świątynne ilustrowały plan zbawienia. Ofiary składane na dziedzińcu zapowiadały ofiarę Chrystusa na krzyżu. Służba kapłanów w miejscu świętym wskazywała na pośrednictwo Jezusa w świątyni niebiańskiej. Porównaj list do Hebrajczyków, rozdział ósmy, wers od pierwszego po drugi. Na mocy Jego ofiary i służby pośredniczej w niebie wyznane grzechy są odpuszczane. Codzienna służba kapłanów w świątyni wskazywała na pierwszą fazę pośredniczej służby Chrystusa. Natomiast służba arcykapłana w dniu pojednania ilustrowała sąd przedadwentowy. Porównaj list do Hebrajczyków, rozdział ósmy, wers piąty. Tak jak arcykapłan usuwał ze świątyni zapis grzechów, tak Jezus usunie symboliczny zapis wyznawanych grzechów ze świątyni niebieskiej, kiedy sąd przedadwentowy dobiegnie końca. Wyjście arcykapłana ze świątyni w dniu pojednania oznaczało koniec sądu dla ludu Bożego. Służba Jezusa w niebiańskiej świątyni dobiegnie końca wraz z sądem nad ludem Bożym. Porównaj Ewangelię Mateusza, rozdział szesnasty, wers dwudziesty siódmy oraz Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty drugi, wers dwunasty oraz rozdział trzeci, wers piąty. Dzięki temu Jezus Chrystus przyjdzie na ziemię pozbawionych.
Po zakończeniu służby pośredniczej i sądu przedadwentowego Chrystus weźmie królewskie regalia w miejsce szat kapłańskich, a od Ojca panowanie, chwałę i władzę królewską. Księga Daniela, rozdział siódmy. Przyjdzie jako król królów i pan panów, aby zabrać swój lud z ziemi, a jego panowaniu nie będzie końca. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dziewiętnasty. Prorok Daniel tak opisał tę scenę. A oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Księga Daniela, rozdział siódmy.